Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na premierze zdrapki Zielona Kasa. Także będziemy dzisiaj szukać zielonej kasy, tak jak te moje choinki na podkładce. Wszystko się tu wpasowało, żeby tylko kasiora była. Kochani, jeśli chodzi o tą zdrapkę, co mogę tutaj powiedzieć? Nic nowego, wygrywające liczby, Twoje liczby, a dodatkowo w postaci bonusu mamy tutaj worek i wygrywamy wtedy przypisaną do niego kwotę. Tutaj są stopnie wygranych, 200 tysięcy to jest główna wygrana. No. I 10 stopni wygranych, tak jest. Kochani, moja premiera dzisiejsza jest za 30 zł, z tym, że została wsparta kwotą 20 zł. Czyli tak, tu te zdrapeczki zostały wsparte przez osobę, która chciała zostać anonimowa. I ja to jak najbardziej szanuję i bardzo, bardzo Ci dziękuję. Ty wiesz, że mówię do Ciebie, ta osoba po prostu to wie. I ja z całego serca Ci dziękuję. Kochani, nie wiecie kto, ale <laughs> będzie bardzo miło, jak zostawicie dla tej osoby serduszka i łapeczki w górę w komentarzu, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo miły gest i bardzo mnie to cieszy. Jestem naprawdę miło zaskoczona i bardzo jeszcze raz Ci dziękuję. Z całego serducha. Wszystkiego dobrego Ci życzę i dużo zdrówka. Niech to dobro do Ciebie wróci. <laughs> A moi kochani, ja tutaj jeszcze dokładam od siebie dwie zdrapeczki i mamy premierkę za 30 zł. Tak. No ale podzielmy to sobie, powiedzmy, że to będzie właśnie za wsparcie od osoby wspierającej, anonimowej. Tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Dobra, dajcie znać, czy będziecie drapać zieloną kasę. <laughs> Lotto wymyśla, słuchajcie, te nazwy. A żeby tylko się to w portfelu później zgadzało, nie? Jak Wam się podobają moje paznokcie? Bardzo dziękuję Swietlanie za taką dobrą robotę. Te pazurki jak bombeczki wyglądają, ja już jej to mówiłam. Ma dziewczyna talent. Po prostu ja robiłam <laughs> swoim klientkom, a tutaj dałam dziewczynie, żeby mi zrobiła. Także bardzo Ci, kochana, dziękuję za piękne pazurki. No i co? Zaczynamy, kochani, z drapeczką z numerem 18. Kiedyś się miało te 18 lat. 29 grudnia będzie dokładnie, czekajcie, 18.
Ja liczę. <laughs> 7 lat temu, tak jest. <laughs> No, tak to było, ale chciałoby się już teraz do tego wrócić. Bo nie większość napisze, że i tak nie mam dużo lat, ale teraz więcej obowiązków, praca, życie. 31, 19, 31, 3 i 11. To są nasze wygrywające liczby, a moje liczby to jest tak, 9, 20. Ja tych liczb sobie nie wybierałam, przepraszam <laughs> bardzo, 13, że oni mi tu mówią, że to są moje liczby. 11! Jest! Dawidkowy numer. <laughs> Numer Dawidkowy. Dzień urodzin Dawidka. No super, super, super. Dobrze. Bardzo się cieszę, że tak się zaczyna ta premiera. Z wygraną. A to cieszy. A to cieszy. 33 nie mamy. 22 nie mamy. Czy tu jest jeszcze coś? Tak, tak, tak. Znowu jest coś krzywo wydrukowane. Także uważajcie, kochani, tutaj też są liczby. Tu jest jeden, drugi, trzeci rządek. Bo to jest takie w sumie, no ja tak przyrównam. No nie, no dobra, jest pokazane. <laughs> Tylko tu jakoś krzywo jest znowu wydrukowane. Zaraz popatrzę przy następnych zdrapkach. Zresztą, krzywo, nie krzywo, jest jedenastka, jest wygrana. Nieważne jak, ważne, że jest wygrana. Jest kolejna, 31. Super, super, super. Bardzo mnie to cieszy. No i pod jedenastką mamy 5 zł, a pod 31 również 5 zł. Fantastycznie, także już na dzień dobry mamy dyszkę. CCC. CCC. Na buty? Do CCC. Nie, jeszcze trzeba trochę dozbierać na buty. No to jeszcze trochę. Dobrze, 10 zł oczywiście, że możemy wygrać. Chyba niczego tutaj żem nie pominęła, także lecimy dalej. Zdrapeczka z numerem 15 teraz. Zielona kasa. Wymyślili. 13, ale chociaż się dobrze drapie. 13, 6, 22 i 27. Chociaż nad warstwą ścieralną trochę popracowali. 21, 24, 9, 26 i 19. Dalej mamy 8, 34, 17, Się naczytam. 30, o, jest jedenastka znowu, ale jedenastka tutaj nie jest wygrywająca. Dobrze, dobrze, lecimy dalej. 27, jest kolejna wygrana. <laughs> Super, 14, 36, ale fajne te premiery ostatnio idą. 27 mamy. <laughs> A pod 27 jest 5 zł, kochani, także mamy zwrocik. Była dyszka, teraz jest zwrocik. LLL. L jak lizak mamy na zwrocik. Pięknie. Pięknie, ale żeby była zielona kasa, zielony banknot musiałby tutaj wpaść, czyli stówka. Stówka by musiała wpaść, żeby tak tutaj nazwa pasowała idealnie. Tak, tak. 35, 14, 7 i 9. To są nasze wygrywające liczby. A czy one wygrają? Zaraz się o tym przekonamy. 22. A tu jeszcze bonus, szukamy worka. Teraz worek jeszcze by do kolekcji się przydał. Jeszcze worek. 36, mamy 16 i 27. Tak jest. 6, 31, 21, 20, dwójeczka. Lecimy dalej. Mamy 8, 3, 34, a potrzebujemy 35, 13 i chyba kloc. Tutaj już pasa została przerwana. No ale to by... Pa, o pa mi mówi, no pa, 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 dobra paso. <laughs> Pas. <laughs> Ja nie mówię pas. Przede mną jeszcze 3 zdrapki, także ja nie mówię pas. Mamy teraz numerek 6 zdrapki. Tak mówię te numerki, bo niektórzy właśnie, zresztą wiecie, niektórzy są po prostu też zainteresowani, jakie są numery tych zdrapek wygrywających, także tak się przyjęło. 26, 19, 17, 23. Nasze wygrywające liczby to są właśnie. I teraz ich tutaj szukamy. 35, 8, 28, 20 i siódemeczka. Lecimy dalej. Mamy 17, jest! Także passa nie została jeszcze przerwana. <laughs> Jest 17, pięknie. Pięknie. <laughs> 27, a już myślałam, nie ma, nie ma. 34, tak? Jeszcze jeden rządek przed nami. 33, już myślałam, że jest, bo to takie ładne 25 się pojawiało. 18, 24, 6, I 9. Jak myślicie, co będzie pod 17? Bo tak, mamy już dyszkę, mamy już piątaka, no to teraz by trzeba było coś tutaj naprawdę innego kwotowo. <laughs> Może ten banknot zielony, zielona kasa, no to stówka jest zielona, nie? <laughs> Patrzymy. Ale piątak jest. Jest piątak, ale dobrze. Dobrze, jak się zwraca, to też jest fajnie. Jak najbardziej. LLL jak lizak, zgadza się. No i teraz przechodzimy do tych dwóch zdrapek, powiedzmy, które ja dołożyłam. Tak, bo było tak, jak mówiłam, wsparcie. 29, 35, 2 i 22. Siódemeczka, siódemeczka. Lubię tą liczbę, jeśli chodzi o zdrapki, ale nie zawsze się ona sprawdza. 21, 36, 8 i 32. Dalej mamy 24, jedenastka. Jedenastka mi tu towarzyszy cały czas, kochani, ale tutaj akurat nie jest to nasza wygrywająca liczba. 11, tak, 26, 28, 30, 14, 23. Jest worek! Jest! Ale fajnie, ale jestem zadowolona z tej premiery, no. Jest worek, a worek pomnaża? Nie, ale jest wygrana. Jest wygrana, fantastycznie. I ile tu mamy? 10 zł. I znowu tak nadrukowali, że tu jest 10, jakby tu więcej zer było. <laughs> Ta stówka. Stóweczka, ale nie, mamy dyszkę, też jest fajnie. Jest super. CCC, czyli nam się to zgadza, bo w tamtej też było CCC. <laughs> Superowo. No ekstra. No i ostatnia O matko, aż mi, słuchajcie, pofrunęła na dół. Dobra, ostatnia zdrapka z numerem 12. Niulowa dwunastka. 33, 26, 9 i 30. To są nasze wygrywające liczby, a mamy tutaj 32, 22, 31, 28 i jedyneczkę. Jedyneczka, jedyneczka. Taka była kiedyś bajeczka. 29, 36, 2, 21 i 27. 7, 16, 8, 11 i 4. No na koniec tam pustakiem.
Zakończyliśmy pustakiem, ale to nic, to nic, ponieważ większość zdrapek jest wygrana, a to się zdarza rzadko i trzeba się cieszyć. I trzeba się z tego cieszyć, jak najbardziej. Popieram. Ok, także robię podsumowanie. 30 zł było całościowego wkładu, z czego 20 zł było ze wsparcia od kochanej anonimowej osoby. A tutaj mamy tak, 10, 20, 30. I co? I nie mogłoby być tak zawsze? Tak to można drapać. Właśnie, Lotto musi tutaj w taki sposób premiery robić, a nie. A nie. <laughs> Dobrze, ja się cieszę. Jak najbardziej ta premiera jest dla mnie zadowalająca tej zielonej kasy. Drapanko za darmo. Nie piszcie, kochani, wyniku. Niech każdy ma równą szansę sobie zobaczyć, obejrzeć sam. Niech się każdy, wiecie, sobie ma zabawę, jakby tutaj przyjemność z oglądania. I co? Ja się będę z Wami żegnać. Jeszcze raz z całego serducha dziękuję za wsparcie tego odcinka. Tak, ja sobie tu od razu do grafiki ustawiam. Dobra, wiecie, o co chodzi. Ok, kochani, także ja życzę Wam również takich premier udanych, żeby uśmiech był na twarzy. Niebawem święta, na pewno odcinki będą wpadały świąteczne, także kto teraz jest nowy, niech strzeli subskrypcję, niech wpadnie do mnie na kanał. <laughs> Tak, aż tutaj widzicie, wszystko lata, trzęsienie ziemi. Także wpadajcie, kochani, subskrybujcie, zostawcie łapeczkę w górę, też będzie bardzo miło, jakiś komentarz. Wasze komentarze uwielbiam czytać i poprawię się, będę odpisywać jak tylko najszybciej się da. Dziękuję Wam, kochani, jeszcze raz za oglądanie. Trzymam za Was kciuki. Napiszcie, pochwalcie się, jak Wam ta premiera wypadła, poszła. Za kanały zdrapkowe również trzymam bardzo mocno kciuki, kochani. Żegnam się z Wami, ale nie na długo. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Buziaczki, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa, pa!
Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.